Witajcie w Action. Mam dla Was świeżutką gazetkę pełną niesamowitych okazji. Jak zawsze znajdziemy tu setki produktów w świetnych cenach. Od domowych niezbędników, przez kreatywne gadżety, aż po sezonowe hity. Na pierwszej stronie mamy super wygodne bokserki męskie w różnych kolorach oraz rozmiarach od S do L oraz damskie od X S do X L. Wykonane są z wysokiej jakości bawełny, świetnie dopasowują się do ciała i zapewniają maksymalny komfort przez cały dzień. Mamy je w cenie piętnaście dziewięćdziesiąt pięć za dwie sztuki oraz trzynaście dziewięćdziesiąt pięć krem na dzień i na noc w cenie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za pięćdziesiąt mililitrów z naturalnym olejem konopnym do suchej i wrażliwej skóry. Zawiera dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego. A tu mamy ala zupki chińskie o smaku kurczaka. Wystarczy zalać wrzątkiem i mamy przyrządzony posiłek na szybko. Ogólnie nie jestem zwolenniczką takich zupek. W dalszej części gazetki będziemy mieć inny wariant smakowy. Jest to pięć sztuk za jedyne pięć dwadzieścia, więc cena jest naprawdę kusząca. A tutaj jeden z moich ulubionych produktów, po który się wybiorę na pewno do Actiona. Lampa solarna L E D jedenaście na dwanaście centymetrów o różnych kolorach za jedyne dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć o bardzo ciekawym, naturalnym wyglądzie. Daje przepiękny efekt nocą w kształcie kamienia, sterowana na energię słoneczną. Komplet trzech sztuk śpioszków w rozmiarach od pięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt dwa dla niemowląt za siedemnaście trzydzieści dziewięć. Dywanik do łazienki, różne kolory, mięciutki, bardzo dobrze chłonny, za jedyne trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć o wymiarach siedemdziesiąt na sto dwadzieścia. Coś do naszego auta. Olej silnikowy Orlen Platinum Max. Litrowy, na dolewki idealny, za jedyne dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Coś idealnego do seansu lub do, lub do przekąszenia. Rodzynki w czekoladzie. Za dwieście sześćdziesiąt gram jedynie dziewięć dwadzieścia. Brokatowy balsam do ust. Piękny połysk i efekt glamour w jednym. Nawilża usta i dodaje im wyjątkowego blasku. Teraz w świetnej cenie za jedyne cztery dziewięćdziesiąt pięć. Lenor to długotrwała świeżość i miękkość Twoich ubrań. Piękne zapachy, które utrzymują się przez cały dzień. Teraz w świetnej cenie jedynie trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć Za różne warianty zapachowe, bardzo duża butelka X L, wystarczający na pięćdziesiąt trzy prania. Soundbar to idealne rozwiązanie dla lepszego dźwięku w Twoim domu. Mocne basy, czysty dźwięk i nowoczesny design świetnie sprawdzi się do filmów, muzyki i gier. Teraz w supercenie sto jedenaście dziewięćdziesiąt. Drewniany tor do złożenia samemu zawiera szczegółowe instrukcje, bardzo fajny umilacz czasu oraz idealny na kreatywne spędzanie popołudnia z rodziną. Nie wiem, czy pamiętacie, ale Action miał w swojej ofercie również takie drewniane latarenki do składania. Miałam okazję jedną złożyć, bardzo fajna sprawa, więc jak najbardziej polecam. Za jedyne pięćdziesiąt trzy czterdzieści dziewięć. Niezbędne narzędzia ręczne, mamy różne warianty. Solidne, wygodne i trwałe. Idealne do pielęgnacji Twojego ogrodu. trzy czterdzieści dziewięć za sztukę. Pijanki cukrowe z Haribo. dziesięć sześćdziesiąt dziewięć. Ściereczki hydrofilowe. Super chłonne, miękkie i trwałe. Idealne do skutecznego czyszczenia bez smug. Teraz w świetnej cenie. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za trzy sztuki. Jedna sztuka ma wymiar sześćdziesiąt na sześćdziesiąt i są one w różnych wariantach kolorystycznych. Warto je mieć zawsze pod ręką. Dywan pokojowy o bardzo ciekawych kształtach. sto trzydzieści na sto dziewięćdziesiąt, więc bardzo duży. O różnych kolorach za jedyne osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć za sztukę. Dekoracyjne szklane jajo ze światłem. Zasilany bateriami trzy A A. Różne warianty kolorystyczne. Może być idealną ozdobą na Wielkanoc Twojego domu. Praktyczne pojemniki do lodówki. Pomagają utrzymać porządek i dłużej zachować świeżość produktów. Przezroczyste, szczelne i wygodne w użyciu. Mamy je w różnych wariantach i w różnych cenach. cztery dziewięćdziesiąt cztery za wymiar czternaście na dziewięć na dziewięć, dziewięć dziewięćdziesiąt pięć o wymiarach dwadzieścia na trzynaście i pół na jedenaście i pół, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć za wymiar dwadzieścia osiem na osiemnaście na piętnaście. Tablica magnetyczna o wymiarach czterdzieści pięć na sześćdziesiąt centymetrów za jedyne siedemnaście dziewięćdziesiąt osiem jest idealna do notatek, planowania i przypinania ważnych informacji. Stylowa, praktyczna i łatwa w czyszczeniu. Baton orzechowy, idealna przekąska na szybko za trzy dziewięćdziesiąt pięć. A tutaj mamy również pojemnik do lodówki za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, pięć litrów. Orzeszki ziemne w czekoladzie dziesięć dwadzieścia dziewięć. Jeżeli chcemy odmienić wnętrze naszego domu, Action staje z propozycją matowej farby ściennej dziesięć litrów, wystarcza na około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu metrów kwadratowych za jedyne pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Do tego mamy taśmy maskujące za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Kredki do makijażu w różnych wariantach kolorystycznych, mamy aż dziesięć kolorów do wyboru za dziesięć dziewięćdziesiąt pięć. Dezodorant męski Nivea osiem czterdzieści dziewięć. Oferuje bardzo ładny zapach oraz świeżość. Tuba konfetti. Efektowny dodatek na każdą imprezę. Wystarczy przekręcić, by stworzyć niezapomniany moment pełen kolorowego blasku. Za jedyne dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Papier czyszczący czterysta arkuszy za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Idealnie przyda się do czyszczenia narzędzi lub powierzchni zabrudzonych przy remoncie. Woreczki do prania. Dwie sztuki za jedyne dwa dziewięćdziesiąt osiem. Jeżeli denerwują Cię wiecznie pogubione skarpetki lub ramionczka od biustonosza, to na pewno idealne rozwiązanie. Wkładamy do woreczka drobne tekstylia, zasuwamy i mamy wszystko w jednym woreczku. Nie musimy szukać zgubionej skarpetki do pary po całej pralce. A tutaj mamy różne ciasteczka kokosowe za cztery trzydzieści dziewięć z nadzieniem oraz z ciasta francuskiego. Plandeka ochronna. Idealnie przyda się przy remoncie. Możemy nią zakryć meble, aby ich nie zachlapać. Profesjonalny zestaw pędzli, idealny do makijażu za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Woreczki z orzechami ziemnymi dla ptaków. Ostatnio pogoda nie sprzyja, więc możemy je dokarmiać za sześć dwadzieścia dziewięć. W tej cenie mamy dwa woreczki po dwieście gramów. Płótno malarskie. Masz duszę artysty? Przelej swoje pomysły na płótno i pokaż je innym. Jedyne sześć sześćdziesiąt dziewięć za płótno trzydzieści na czterdzieści centymetrów. Wózek do przechowywania. Bardzo fajna opcja, mobilny. Możemy transportować różne rzeczy z pomieszczenia do pomieszczenia o wymiarach osiemnaście i pół na trzydzieści dwa na siedemdziesiąt i pół w różnych kolorach za jedyne czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. E, widziałam na stronie, jest kolor jeszcze biały oraz taki drewniany. Myślę, że wpasujecie coś na pewno do swojego wnętrza. Mieszanka czekoladek wielkanocnych. Idealna dla gości na zbliżające się święta lub jako prezent dla najmłodszych. Jedyne pięć pięćdziesiąt dziewięć. A tutaj mamy inny wariant dezodorantu męskiego za osiem czterdzieści dziewięć. Skarpetki sportowe. Trzy pary za dziesięć dziewięćdziesiąt pięć, bardzo dobra cena. W rozmiarach od trzydziestu pięciu do czterdziestu sześciu, więc na pewno każdy wybierze coś dla siebie. Zestaw podarunkowy dla niemowlaka dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć. W zestawie mamy trzy części ubranek niemowlęcych, czapeczkę, bluzeczkę oraz spodenki, wymiary od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu ośmiu, różne warianty. Proszek do prania na dwadzieścia sześć prań za jedyne jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena naprawdę kusząca. Jeżeli nie macie miejsca na swoje zapiski, polecam notes A pięć, studwudziestokartkowy za siedem dziewięćdziesiąt cztery. Pogodę mamy niestety ciężką. Z pomocą na to przychodzą chusteczki higieniczne. siedemdziesiąt sztuk za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Ściereczki do naczyń za trzy sztuki dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Bardzo fajne wzory, mamy je w różnych wariantach. Wymiary ściereczki to pięćdziesiąt na siedemdziesiąt. Rękawice malarskie, rozmiary od M do X L za dwa sześćdziesiąt dziewięć. Wilgotne ściereczki do samochodu za trzy czterdzieści dziewięć. Mamy różne zapachy oraz różne warianty. Cena dotyczy czterdziestu sztuk. Kompres ciepły lub zimny na różne urazy dziewiętnaście na dwanaście centymetrów za jedyne osiem czterdzieści dziewięć. A tutaj mamy łopatkę ogrodową. Niedługo wiosna, przyda się idealnie do porządków w ogrodzie za trzy czterdzieści dziewięć oraz motyczka za trzy czterdzieści dziewięć. Aromatyzator z olejkiem za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt, odświeży idealnie nasze wnętrze oraz olejek przeznaczony do tego za piętnaście mililitrów za cztery trzydzieści dziewięć. Warto kupić sobie na zapas o różnych wariantach zapachowych. Nadziewany kokos dla ptaków za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za dwieście gram. Peeling kawowy do twarzy. Naturalne wygładzenie i odświeżenie skóry. Usuwa martwy naskórek, pobudza mikrokrążenie i pozostawia skórę miękką oraz promienną za jedyne siedem czterdzieści dziewięć. Szczotka do włosów cztery czterdzieści dziewięć. Mamy różne rodzaje. Folia ochronna dziesięć metrów kwadratowych za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Na pewno się przyda do ogrodu. Kosz łazienkowy dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć, trzylitrowy o różnych kolorach. Tutaj mamy połączenie drewna z czarnym, a tutaj mamy już napój mango za pół litra trzy pięćdziesiąt dziewięć. Składany lejek dwa pięćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajna sprawa, jeżeli chcemy coś do butelki przelać, nie musi być dopasowana, bo dopasuje się do każdej szyjki butelki. Ładowarka ścienna dwanaście watów dziesięć dziewięćdziesiąt pięć. Czteropak ciasteczek sześć trzydzieści dziewięć. A tutaj mamy wspomniany inny smak tych ala zupek chińskich w początku gazetki za pięć dwadzieścia o smaku wołowiny. Mieszanka słodyczy, są takie żelki za cztery sześćdziesiąt dziewięć. Różne warianty. Owalna podkładka, idealna na stół za cztery dziewięćdziesiąt pięć. Jej wymiary to trzydzieści na czterdzieści cztery i pół. Występuje w różnych kolorach. Tu mamy również ciasteczka, inną wersję. Tamte były w białej czekoladzie, te są w mlecznej za sześć trzydzieści dziewięć. Sztuczny żywopłot, idealny do ozdoby Twojego balkonu za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Wymiary to trzydzieści osiem na trzydzieści osiem. Odżywka, szampon oraz maska do włosów Plex. Wszystko o pojemności trzysta mililitrów za jedyne sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Olej silnikowy litrowy szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Również z Orlenu. Tu mamy inną wersję Platinum Classic. Na dziś to już wszystko, kochani. Gazetka jest dosyć długa, są ciekawe propozycje. Zapraszam do sekcji komentarzy oraz zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło, cześć!